Chciałam wprowadzić implantologię do swojej praktyki i dzięki Practiculum udało mi się to. W trakcie już kursów zaczęłam wszczepiać implanty swoim pacjentom. Na Practiculum mnie udało się wykonać sześć zabiegów, z czego wszystkie zabiegi były zabiegami tak naprawdę trudnymi. Przeprowadzałam zabieg natychmiastowej implantacji u pacjentki. Zabieg odbył się w szczęce. Usunęliśmy osiem zębów pacjentce i dokonaliśmy wszczepu pięciu implantów. Było to pięć implantów z tego względu, że warunki były dosyć trudne. Nisko położone były zatoki szczękowe. No i warunki kostne były dosyć trudne, więc udało nam się, najpierw planowaliśmy wszczepić cztery, ale znaleźliśmy miejsce na piąty implant. Następnie natychmiastowo obciążyliśmy implanty, więc pacjentka wyszła z przykręconą pracą protetyczną. Dzięki Practiculum zrozumiałam, że implantologia to jest dziedzina, w której chcę się rozwijać. Doktor Szycik dzięki temu, że rzuciła mnie na głęboką wodę, dodało mi to odwagi, pewności siebie i otworzyło jakby nową drogę, w której mogę pracować.